Teraz jesteśmy w środku, to jest całe wypożyczalnia nart tu była. Tak wam to muszę wszystko na szybko trochę pokazać, bo tutaj się okazało, że jednak ten teren jest pilnowany. Poświecić ci?
No. A może tak wyświecił tutaj w tym, będziemy rzucać, nie?
Ja, ale tam, no. Zobaczcie, wszystko zostało. Świetnie to wygląda. Ale podłoga już tu, wilgoć zrobiła swoje.
Dzięki.
Wow, zobaczcie, jaka sala tutaj. Super to wygląda wszystko. Ale czata, te narty tam.
Kurwa, kozak.
No. Ciekawe, jak długo ten obiekt jest opuszczony, nie? Ile czasu? Weź to tutaj. Te narty. <laughs> Nieźle. Aha, tam jest z drugiej strony to przejście. Tam są te pokoje dosyć fajne jeszcze widzicie.
Mógłby się na sekundkę schować.
Biuro, kasa fiskalna. Dużo rzeczy zostało. <laughs> Alarm, ale nie działa, ale jest cały. No i mam nadzieję, że on nie działa. Zobaczymy, czy to w ogóle światło. A nie ma żarówek, to i tak bez sensu. A data, 2017 rok tam jest. Tu mamy jeszcze kuchnię, widzimy talerze dużo zostało. Winda.
No kozak, kozak.
Tu jeszcze piec.
Ja będę zdjęcia robił, poczekaj chwilę.
No.
Poszło świeci.
Tak będziemy to trochę szybko kamerować, bo tak jak mówię, nie chcemy tutaj.
No każdy tylko sobie decyduje.
Taki grill jeszcze fajny został.
To już chyba wszystko, nie?
No stąd chyba wszystko.
To co, idziemy na te domki?
Jasne, i zobaczcie.
Chodź, bo idziemy.
To wszystko jest. Ty, a jest tu prąd w ogóle?
Wszystko, nie? Jeszcze chyba tu.
Ale nie ma prądu.
Jeszcze zejście w dół.
Nie, nie ma prądu. To niemożliwe, że ktoś mieszkał bez prądu. Ale wygląda to wszystko tam, kurde, jakby tu ktoś mieszkał.
No i ktoś pewnie mieszka, nie? Dobra, to co dalej?
To co, idziemy w dół?
No.
To super wygląda, to my szybko poświecimy. Nie będziemy to... No, trochę jesteśmy teraz na widoku. A schodzimy na dół. Zobaczymy, co tu na dole jest fajnego. Czy to są piwnice, czy może Jakieś sale były albo coś. Ale tu chyba są takie gospodarcze tylko. No, węgiel tu jest. No, to tak. Nie wiem, czy tu warto jest wchodzić. Kuchnia. Kurde, dużo tych pomieszczeń. A, tu jest kuchnia cała. Czekaj, tak nie będę świecił tam, bo to z tego dworu.
Dobra, ja idę na te domki.
Ale tu jeszcze jest ten.
Wyżej gdzieś jest.
Tu jeszcze widzimy pokoje. Też nawet nieźle zachowane. Co tu mamy dalej? O, zobaczcie, ile nart zostało.
Jest tam coś ciekawego?
No, tu są pokoje. Są kolejne pokoje. O, super.
Może na to okno?
Ja. Ale tam nie widać, chyba ci tak z dworu, wiesz. Zobaczcie, tu jest sauna. Co to jest? To jest jakiś ten, aha, do tego. Jak się to nazywało? Do habitacji.
Dobra, ja idę na sauna.
Tu jeszcze jest sauna. A nawet piec został, ty stary, wszystko tu zostało.
Dobra, ja idę sobie na domki. Ty sobie tu będziesz kręcił.
Jeszcze widzimy, piłkarzyki są. Ping-pong jest. Musiał taki pokój. Stół do ping-ponga. Też mamy pokoje kolejne. Jest to piwnica. Ale pokoje, zobaczcie, w idealnym stanie zachowane. Z balkonem, ze wszystkim. Ale czad. Też. Ta łazienka. Naprawdę muszę się trochę tutaj śpieszyć. Wiem na 100%, że ktoś tu przyjeżdża. No nie chciałbym ich spotkać, tych, którzy tu przyjeżdżają. <laughs> Nie wiem, czy to do nich należy, czy po prostu coś złomiarze, czy ktoś, nie wiem. Tu świeca. Tu prąd jest, ale nie ma. Następny taki pokój. Widzimy wszystkie te pokoje w idealnym stanie zachowane. Elegancko.
No to już ja nie będę świecił, bo tam z dworu już to widać. Teraz to tu oświecimy. Dobra. No jak widzimy, był to ośrodek narciarski. No, ja wam tyle powiem, że tu jestem już drugi raz, to kręcę, bo wcześniej właśnie tu ktoś przyjechał i nie zdążyłem tego nakręcić całego. Tak. To teraz w dalszej części filmu nie włączajcie. Będzie po prostu dalszy ciąg tego, to będą po prostu już te domki. Domki też są fajne. Jak widzimy, kolejny taki domek też tutaj nie wygląda najlepiej, choć w środku tam jeszcze dużo rzeczy zostało. Ale tutaj to jest wszystko tak spróchniałe, że jak na tym stanę, to niestety to się zarwie. Ten ośrodek nawet miał swój wyciąg. Jak widzimy, tutaj mamy te pozostałości po tym wyciągu. Takie te jeszcze zostały do trzymania się. O, ta lina nawet. Czekaj, tu wam pokażę. No i tak to wygląda w dół wszystko. No domki ciekawe, tylko bo tu już nie chodzi o to, żeby się tam wspiąć, bo to nie jest żaden problem, tylko o to chodzi, że jak na te deski wstanę, to przepadnę. <laughs> Widzicie, jak te deski wszystkie leżą na ziemi. No nie wiem, spróbujemy tam może poszukać jakiegoś domku takiego, no gdzie by <clears throat> można było najbezpieczniej wejść. Tu mamy, widzicie, kolejny ten domek. Tu są nawet takie schody. Jeszcze. O, tu może. <clears throat> Tu możemy zobaczyć, jak to wyglądało. Kanapy. No, tu już chyba nie przepadnę w dół. Tu jeszcze pięterko mamy na górze. No tu wam powiem, w środku to tu nie wygląda źle. Tu się to wszystko trzyma jeszcze. No i tu mamy te, no fajne domki, fajne. Super to wygląda. No tu wszystko się trzymie w środku. Muszę jakąś lampę może wyciągnąć. O, ale ciężko się to schodzi. Jak widzimy, wszystkie te domki były tymi piecykami takimi grzane na prąd.
Tu był kibelek. Zobaczcie, jaki prysznic. <laughs> No nieźle. No tu mamy następny domek. No tu jak widzimy, można powchodzić do tych domków z drugiej strony. Tak to wygląda wszystko. Tu widzimy, była kuchnia. Jeszcze kiedyś. Jakieś talerze jeszcze zostały. Nazwa. Tu mamy Barbórka, czyli był to na pewno ośrodek kopalniany. No, do tego domku też na pewno się da wejść, ale tam chyba z drugiej strony. Tam na górze mamy kolejny. Zobaczcie, to tu w dół wyglądało wszystko. No, tu sobie zobaczymy kolejny ten domek, może z drugiej strony tu pójdzie wejść. Tu w ogóle zobaczcie, jakie fajne ścieżki są. O, ja może lampę wyciągnę, będzie więcej widać. Mamy kolejny taki domek. No, a te domki to są jednakowo. Wiadomo, że w jednym będzie mniej rzeczy, a w drugim <clears throat> więcej zachowane. Tam jeszcze później pójdziemy. Cała ta wypożyczalnia nart, tam było takie te rzeczy. Więc tam też jeszcze zajrzeć. Tu jak widzimy się to ta droga ciągnie do góry. Latarnie też wszędzie były. No i to mamy kolejny taki naprawdę fajny ośrodek, który gdzieś nam tutaj niszczeje. Mamy kolejny taki domek fajny. Możemy też zobaczyć, wejść do środka. A, tu ta podłoga już jest zerwała, no to czy jednak trzeba uważać. No, tak jak mówię, to wszystkie domki wyglądają tak samo. No, teraz się kierujemy w dół. Tu jest ta rozdzielnia. Mijamy kolejne domki. To jeszcze nie będziemy wchodzić, nie, bo to widzieliście, zobaczcie, jaki fajny widok tam jest z góry. Też to fajnie wygląda wszystko.
Jak widzimy, młodzież sobie robi niezły melanż. Jack Daniels, szampan. No, takie darmowe wakacje, że można <laughs> powiedzieć. Bo tego raczej tu nikt nie pilnuje, no. Dobra, to musimy teraz chyba przejść. O kurde, a tu wszystko zawalone już. Bałagan. Jak widzimy, też musiał być dobry melanż. <laughs> Mamy taki domek chyba najlepiej zachowany z tych wszystkich, bo te drzwi z przodu są zamknięte. Czyli tutaj jako tako nie ma zimno. Znaczy nie ma zimno, nie wieje do środka. Lodówka. No i standardowo cały kibelek z tym dziwnym prysznicem jest. Tu jeszcze <clears throat> możemy zobaczyć, boisko do siatkówki było. Tu mamy cały ten budynek główny. Spróbuję się tam za chwilę dostać. Tu jeszcze widzimy na dole był basen, taki malutki. Ośrodek fajny, w fajnym miejscu, no. Jak tam było widać po tych talerzach, chyba to należało do jakiejś kopalni ten ośrodek. Ale nie wiem, muszę to wyczytać, do jakiej kopalni, aby się dowiedzieć.
Jeżeli podobał Ci się mój film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Do następnej wyprawy. Na razie, hej!